Cześć, witajcie na moim kanale Kinia Umie Wszystko. Dzisiaj stworzymy oto takie serduszka, które oczywiście w środku się otwierają. Mogą być różnych kolorów. Co będziemy potrzebować? Nożyczki, ołówek, klej i dwa kolory. Ja akurat mam niebieską i czerwoną. Kartek A4. Najlepiej miękkie, ale jakie będziecie mieli w domu. Bierzemy jedną z kartek i składamy ją o w tą stronę na pół. Róbcie to w miarę dokładnie, bo później będzie problem. I teraz bierzemy drugą i to samo robimy z nią. Jak już mamy dwie kartki złożone, ja odrysuję sobie od mojego już serduszka zrobionego zaraz, ale wy możecie, no różnie, ja po prostu tak zrobiłam, ale wcześniej nie miałam tego, więc sama musiałam tak zrobić kształt. Teraz w tą stronę wkładamy obojętnie, no tą kartkę zginamy i wkładamy tu i zamykamy tą kartką. Bierzemy ołówek i odrysowujemy lekko linię, żeby była tylko dla nas na razie widoczna. I tak samo robimy z drugą. Jak dwie kartki mają już linię, to ja teraz sobie odrysuję tą karteczkę tu, a Wy składacie tak i wycinacie sobie kształt, albo najpierw odrysowujecie, jak to woli. Jak widać, nie wiem, tu mamy taką linię ołówkiem i tą samą robimy na drugiej kartce. Jak już mamy odrysowane linie, zabieramy się do wycinania.
Możliwe, że dla Was trudniej zobaczyć te linie, ale naprawdę są. Jak już mamy wycięte i otwierane w tą stronę, bierzemy linijkę albo na oko. Nie, na początku Wam nie pokazałam linijki, bo zapomniałam o niej. I tak sobie wymierzamy. Mamy tu na przykład 14,5 cm. Nie musi być równo. Ja sobie zrobię 12, po 2 cm. No i tu zostawię taką większą. I to samo robię z drugą. Jak mamy już zrobione, to możemy przyłożyć linijkę i odrysować tak linię. Ja już zrobię na oko. Wy możecie, jak chcecie, równo albo do szkoły macie to, bo ja to kiedyś miałam do szkoły i Wam się przyda. Robimy tak na oko. Ja przynajmniej na razie robię, wy jak macie jakąś ważną, to jako ważne, to robicie równo. Mi może być troszkę krzywiej, bo nie wyszło. Przycinamy trochę za tą linię, żeby wchodziło nam. I to samo robimy z drugą. Jak mamy już wycięte i chcemy zrobić taką właśnie otwierane serce, to musimy otworzyć jeden kolor, obojętnie który, i drugi też oczywiście. I wkładamy tu i I tak zamykamy. Taką książeczkę robimy, żeby zrobić takie otwarte. A żeby zrobić zamknięte, po prostu wkładamy całe. O tak. I przekładamy nie po jednym paśmie, tylko dwa razy. Ja trochę przyspieszę Wam i ja już zrobiłam jedną stronę. Robimy teraz otwarte. Ta strona o tak wygląda, trochę mi się nie udał kształt, ale tym się nie martwcie. To zawsze można na koniec poprawić. I już jedna strona jest gotowa. Zabieramy się za drugą. Jedno pasmo przekładamy, co drugie przekładamy pasmo, żeby była taka właśnie kratka. Najtrudniejsze mogą być początki, bo się właśnie tak przesuwają, ale tym się nie martwcie. I teraz bierzemy to drugie pasmo i nie przekładamy tak jak to pierwsze, oto, tylko teraz przekładamy to na górę i bierzemy te drugie pasma, które są bardziej na dole, a nie te, co było przykładane wcześniej, to niebieskie. O, żeby powstała taka krateczka. Ja mówiłam, że trochę mam nierówne, ale mam nadzieję, że Wam się chociażby uda. I teraz bierzemy czerwony na wierzch i taka krateczka. Później jak już mamy te pierwsze wyjęte pasma, to jest łatwiej. I to pasmo wkładamy tam pod spód. Później można tam w środku poprzyklejać, ale ja zostawiam bez przyklejenia, też się trzyma. Oj, chyba źle wkładałam, się nie udało. I właśnie tak robimy po dwóch stronach serduszko.
I teraz, jak dojdziemy końca, żebyśmy mieli taki równy kącik, przesuwamy o te pasma albo odwrotnie do nas, te niebieskie. Żeby po prostu mieć tu kąt prosty. I teraz została nam tu część. I bierzemy klej. Jak widać, tutaj pierwsze jest dobrze i tu przyklejamy. O tę część trzeba schować pod spód. Nie martwcie się, jak Wam się nie uda. To zostaje, a to pasmo wkładamy. I robimy tak na zmianę. To już mam przyklejone. I teraz wystarczy poprzyklejać. I teraz jak mamy o ten taki kącik, przyklejamy tak samo i z drugiej strony teraz. I teraz, jak widzicie, tutaj też trzeba, bo nie podkleiłam. Jak widzicie, w miarę dobrze mi wyszło, tylko powinnam poprzesuwać. I teraz możemy złapać za nożyczki i takie nierówności, które nam się nie podobają, po prostu poodcinać. Może jeszcze troszkę.
W miarę, żeby było równo. Albo na początku to zrobić. I jak widzicie, mamy zrobione otwarte serce. Ono tak ślicznie w środku wygląda. Można teraz wziąć i poprzyklejać. Ja Wam pokażę, jak się uda. Po prostu tak otwieramy taką dziurkę i smarujemy. Albo od razu jak wkładamy, trzeba posmarować klejem. I wtedy nie będzie nam odstawało. Bardzo się przydaje. U mnie w szkole akurat było, że takie serce było za szóstkę otwarte, bo pani nam nie mówiła, jak je zrobić. Więc bardzo fajnie. I dajcie łapki w górę, jak się Wam podobało. Zapraszam do innych filmików. Piszcie do mnie komentarze, dawajcie pomysły na inne filmiki. I jak chcecie, to jeszcze możecie tu powycierać gumeczką, żeby było ładnie. To, co nam pozostawało. I do następnego filmiku. Cześć!